Dobra, nagrywam teraz poradnik socjotechnika, jak być dobrym socjotechnikiem, tak, więc ja sobie teraz chodzę z kolegą i z kolegą sobie chodziliśmy i próbowaliśmy sprzedać kosmetyki, próbowaliśmy sprzedać na terenie Korony i okolic, m.in. na dworcu Sołtysowice, próbowaliśmy sprzedać Boże, nie książkę, kredkę do oczu za 15 zł, no i patrzyliśmy, pytaliśmy się najpierw ludzi, która jest godzina, pamiętasz? Tak, no kobieta. powiedz coś o tej akcji. No generalnie ludzie się zatrzymywali, Jedni, większość osób po prostu zerkała na zegarek i przechodziła dalej, ale byli też tacy, którzy się zatrzymywali i już tam można było zagadać, zwłaszcza jak pochwaliłaś dziecko. Eee, można było zagadać, gdy koleżanka pochwaliła dziecko. Zaczęła chwalić dziecko, zaczęła się pytać, interesować dzieckiem, no i mamusia już nawiązała z nami kilkuminutową rozmowę. Tak. A ja żałuję, że nie podałam jej swojego numeru telefonu, bo być może ta kobieta byłaby zainteresowana zarabianiem na tych kosmetykach. No. E, nie wymieniajmy marki tych kosmetyków, bo każdy z ma prawo do wyboru, czy wybierze sobie markę taką, czy Mi nawet ten pomysł zarabiania na kosmetykach podsunęło samo to, wiecie, socjotechnikiem, że ja widzę w internecie, że coraz więcej się osób ogłasza oferując taką pracę i po prostu to jest praca bardzo dochodowa, bo ludzie po prostu chcą coś mieć, co jest ekskluzywne, co jest piękne i co oddziałuje na człowieka. Między innymi persony działają na zmysły, prawda? Nieważne, czy kobieta, czy mężczyzna lubi dobrze pachnieć, lubi po prostu mieć coś fajnego na sobie. Mm. No A no. No. Tylko ci mówię, że trochę masz wyuczony ton, ten, no, no. ja powiem, eee. że to nie jest bezpośrednia. No eee. to, nawet tego nie wiem. Wie. Ja też jeszcze nawet o tym nie wiem. Eee. każdy ma prawo do eee. wyboru tego jak chce mówić i co chce mówić. Bo jeżeli człowiek wiesz, będzie... Nie będzie sobą, nawet jeżeli jest wyuczonym tonem eee. mówiący, to jeżeli człowiek nie będzie sobą, nie będzie zgodny że żył ze swoimi wartościami, to rozumiesz co się osadzi. Będzie jego zaprzeczenie i zwariuje, ich w prostu. Okej. Okay. Ja was to straszę teraz. Hi! I'm socjotechnika! Ha, ha, ha. Naprawdę mam straszący gość jak się chce, no nie? No. Każdy z nas wybiera sobie życie. Ja pamiętam, jak jechałam z moim Januszem kochanym, to Janusz mi mówił właśnie tutaj tę ulicę Kochanowskiego i tak dalej, bo tu mieszkałem same. jak Upowiadał mi, że ma jakąś koleżankę, co jest damą do towarzystwa i takie inne rzeczy. Tak się tu co można kupywać i w ogóle... Ale tu ich i tak rzeka zaleje, bo tam dalej jest odra, wiesz, tak wszystko zaleje. Tutaj nie było powodzi, powodzie były tam... Nie wiem, powodzie były na Kozanowie ostatnio, to są wały teraz... Czy tak, tak, ale tu była w 97 czy jakoś tak? No była, była. No widzisz, ja siedzę tam na terenie. Gdziekolwiek nie pojadę, ja czuję wodę, ja czuję ziemię, ja potrafię nawet rozmawiać z ziemią, bo jestem dobrym biologiem, a z nie biologiem, takim obserwatorem, bo jest nawet taka nauka jak słyszysz? A jesteś o tym? A, nie do końca. To też szukaj w internecie Biosociologii. Dobrze. Zaraz znajdziemy miejsce. Powiem, gdzie będzie internet, i tam będzie ta, bo moja o leśnica, tak? Tak, Myślę, tak. Dobra. Tylko Cię błagam, nie mów innym ludziom, że jestem techniką, to jest nasza tajemnica, dobra? Dobrze, ja nic o Tobie nie będę mówił. Dobra. Najpierw się, najpierw się, najpierw się, najpierw się zapiszesz, będziesz pracować, tak? To, to dobra. Wtedy, wtedy zacznę się. W ogóle no szkoda, że dzisiaj nie możesz być na jakimś też spotkaniu Wiesz, nie mam czasu, ale ja na przyszłość coś wygrzebię, zobaczymy. To będą wyuczone w socjotechniki? Tak. Ale powiem Ci, że no, chłopaki, które to już praktykują iluś lat, no robią to, robią to dobrze, mają efekt. Patrzcie, ludzie kredka i ołówek. Ile tu się studentów i studentek kręci, to sobie wyobraź, jakie tu mamy pole. No bo McDonalds to jest marka sama sobie. Jakbyście się ludzie z socjotechniką zwali, to byście po nocach nie spali. Fajnie się wybudzało, co? To by wam e, ten włosy z głowy się rwały i byście po prostu, no na przykład, nie wiem, byście cały czas, o fajny slogan, jesteś Bogiem, tam pisze, nie wiem, czy to będzie widać. Widzisz, jesteś Bogiem. Każdy z nas jest sobie Bogiem. Ludzie wierzą w Boga, bo chcą mieć za sobą efekt kuratora. Patrzcie, ludzie, ambula. Ludzie chcą mieć na sobą kogoś, kto odgadnie ich intencje, kto odgadnie ich potrzeby, kto będzie decydował dla nich, bo sami się boją, są słabi sami sobie. Ja pamiętam, jak ja to już mówiłam kiedyś. Dobrze, no. <laughs> żebyśmy w koleczek i nie spadli. Nie, o tej porze. Przecież nawet w bajce było poruszone, że wszechotacza nas reklama i chorujemy na chorobę reklamica, tumanica. To było w tej bajce w 2003 roku chyba nawet w kinach wyświetlano tytuł z Romek i Atomek. się coś takiego? Przecież tu rysował chyba jakiś tam, nie wiem, jakiś tam polski rysownik tego, całego tytułu z Romek i Atomek. Nie wiem. I tam było coś takiego, że ci ludzie, co produkowali reklamę, to wzięli i powiedzieli tak, że po prostu tam było, że oni te marzenia ludzi brali i tam było, pamiętam taką wypowiedź, że jestem marzeniem chłopca o mamie, bo ludzie marzą naprawdę, marzą o tym, żeby mieć podstawowe potrzeby zaspokojone, za ale potem, kiedy tych potrzeb nie otrzymali w dzieciństwie, czy kiedykolwiek indziej nie znaleźli tego, czego szukali, to potem głądzą. I potem wołają albo o Boga, albo o Harry Krishnę, albo jeszcze kogo innego, kto odgadnie ich intencje. I po prostu tak jest. No. Prawda. Kimkolwiek jesteś i to widzisz, zauważ jedno: życie jest takie, jakie jest, i każdy z nas ma swój krzyż pański. Jeżeli weźmiemy, weźmiemy na siebie za dużo tych krzyżów pańskich, czasem możemy dostać nawet jeszcze tym krzyżem, ten krzyż będzie się starał coraz cięższy. Takie straszne sugestie. No tak, bo zauważ sobie, że jak wziąłeś krzyż swojej dziewczyny, tak jak mi opowiadałeś, no to przecież ci było ciężko, prawda? Cały czas tylko czekałeś na fakty, z jej strony ona olewała, prawda? Było tak, czy nie? Ta dziewczyna powinna się cieszyć, że po prostu, że ktoś się nią zainteresował, ale nie, ona po prostu wybrała inną drogę, ale to trzeba uszanować. Nigdy nie zmusisz człowieka do czegoś na siłę. Jeżeli będziesz zmuszał człowieka na siłę, to po prostu, to nic tego dobrego nie będzie, bo człowiek może poczuć się oszukany, albo że dlaczego ktoś inny zadecydował w tym miejscu dla mnie? Tak mm -hmm. jak się fajnie człowiek niecierpliwi w aucie klepie sobie rączką po tym. Naprawdę, te ludzie albo czasem nie mają, albo się nudzą. Zauważyłeś? Znaczy, to idzie przybliżyć na Zoomie. Jest. Się nauczyłam Zoomu od dużej koleżanki. Czy ta ręka będzie zaraz klepała, czy nie klepała? Najważniejsze. O, z zoomem. O, jest Zoom. Na wsie budy, tak? Tak, na psie budy. Do kafejki internetowej. Patrzcie jakie piękne muralia, a gdzieś tu było narysowane, zobacz, usłysz pomóc, gdzieś tam o o zaraz będziemy widzieć, zaraz to pozumuję, zobacz usłysz pomóc, nie wolno być obojętnym na krzywdę. Najgorsze tragedie dzieją się w stresie, na tego ja pokażę, zaraz pokażemy. To, to jest to muralia, zobacz usłysz pomóc, czekaj no, tam jest, to jest na tej ulicy, Boże, na jaka to ulica, ja nie wiem czy to było widać. Ja będę musiał skontrolować ten film, czy tam mnie nie ma. Nie będzie, mogę Ci go przesłać na Bluetooth chcesz? No, nie, zaraz go wejrzę. Dobra. Nie będzie tam Twojej twarzy, bo ja nie publikuję czyjejś twarzy. Nie złapałaś przypadkiem? Nie, nie złapałam, na pewno, obiecuję ci to. A ja no jak tak. złapałam, to usunę przy tobie. No fajnie. Możesz edytować film? E, edytować nie, bo ja się nie bawię w grzebanie, ja nic nie preparuję. Ja się nawet nie znam na grafice komputerowej, bo A, zrobiłam ja, taki film. Po prostu dostracisz jeźdź. No, tak, ale to z wszystkim innym nagram. To dla mnie nie dzień stracony. Katedra paskudna, Boże! To W niedzielę się widzimy, masz czas? Oni poniedziałek, wiesz, zapiszesz się i będziemy teraz działać. A jak zbiorę swoją grupę, to będziemy z tą grupą jeździć, będziesz nas woził autem. Bo wiesz, ja mogę nie do każdej społeczności trafić, jak się komuś nie spodoba. Hmm. jak ktoś pozna, o mój może to technika, to wiesz, to lepiej przekonać może taka, wiesz, gospodyni domowa, czy jakaś inna, rozumiem, że to się rozwodnią no no. Nawzajem Na zajęcie jest uzupełnianie się. No, no. A trzeba Ale szanować... nawet tam jeszcze podścigujesz mój tył, żebym nie miał sztucznych naleciałości. Tak. Jestem kreatorką wizerunku. Okej. Okay. Ja nie lubię tej doktor Uniwersytetu Wrocławskiego Barbary Logowskiej. Jeszcze raz ja ona się zajmuje antropologą, pracuje w ipn i w ogóle ona mi powiedziała, że mam biodra do rodzenia, ale no cóż. Każdy ma swój wybór. Ja już dawno mówiłam, że kiedyś będę socjologiem i że mnie nie interesuje polityka, politologia i najgorsze to może być to ludzie, którzy wypowiadają się za Ciebie i swojej intencji. Rozumiem, że tu się dochodzi. Ode mnie wiele osób się wypowiadało. Nigdy nie dało mi dojść do słowa, jeżeli już nawet do słowa noszę Boże, mam tylko 51 sekund jeszcze, to już sobie filmik, żeby nie był za długi.